Like a Hellcat.
Siema, jestem Kapix, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w Brawl Stars, tak jest. Dzisiaj sobie pogramy z moimi klanowiczami z klubu Chłopcy Boberki. Ja się tylko... Ten Kacper Gaming, to oczywiście pozdrawiam cię. Elo, ty, no siema, siema, dobra. To zaczynamy sobie grać chyba. No dobra, to ja już tutaj gotowość biorę. I zaczynamy sobie grać. Pogramy sobie dzisiaj trochę z tymi trzema klanowiczami z klubu. Czyli Fabianem, który też jest w klubie, Kasper Gaming, naprawdę bardzo dobry gracz, 13 tysiąca pucharków, oczywiście pozdro dla ciebie, Kapix Gaming i pozdro dla ciebie, też i Fabian. Oczywiście pozdro dla każdego z was, z którym teraz gram. A my teraz zaczynamy. Kto to tu jest? A, to jest bot 4 i porobione. Dobra, ja tutaj gram z Kasper Gaming na razie, potem sobie pogramy jeszcze zagramy raz z Fabianem i raz sobie zagramy jeszcze z jeszcze z tym, kto to tam jest, <laughs> z Kacprem i z Fabianem sobie jeszcze raz zagramy potem. Chwilkę sobie jeszcze z nim zagramy, bo no, ten tutaj Mariko widzę. O, Lost Kacper mnie prawie porobił. No właśnie tutaj chcę na tym zobaczyć, jak oni mają umiejętności. Jak im to tam idzie. Ogólnie to Fabian tu jest. Okej. Dobrze. Będzie porobione. Jest! Dobra. I dobra, na razie <laughs> nie zginę. O, ale no dobra, używa Star Powera. Ajajajajaj, on porobi sam wszystkich. Dobrze, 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 dobrze. I jest, i wygrana. XD, jaka to jest reakcja normalnie. Dobra, teraz ja zmienię stronę. Ja teraz zagram z Lost Kacprem.
No już dobra. Gramy sobie, a więc teraz sobie zagram z Lost Kacprem, a za chwilę sobie zagram z Fabianem i skończymy sobie odcinek, więc taki to był krótki odcinek. Dobra, to dawajcie. Lecimy. Kurde. Dawajcie, szybko klikajcie. A, ja jeszcze nie kliknąłem. No ja ten Kasper Gaming teraz się spyta, czemu wyrzucam Twista, bo by było po prostu nierówno, duo i dlatego nie potrzebuję go tutaj. Dobra, teraz gram sobie z Lost Kacprem. Zobaczę, z nim mi pójdzie. No jestem bardzo ciekawy, jak to mi pójdzie z nim. Ło, ale wziąłem to całe. Nie, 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 nie. Nie, kurde, ale to było. Już myślałam, że wygrałam. XD. Dobra. I teraz sobie zagram jeszcze z Fabianem. Tak sobie zagram po prostu gierkę każdym z nich. A potem już jeszcze jakąś jedną gierkę z kimś zagram. Chyba zagram z Kacprem Gaming, bo z nim wygrałem jako jedynym chyba na razie. Tylko ciekawe, czy mi się uda z Fabianem wygrać, czy nie. No dobra, to ten Bloodstar to nie jest chyba w naszym klubie. Chwilę, zobaczę. Nie, on w naszym klubie nie jest, ale jakby dołączył, to by było normalnie, bo on ma 14 ponad koła pucharków. No jakby on dołączył, to by prawie było już 500 tysięcy pucharków w klubie na odcinku. Dawaj, Los Kacper, lecisz, dobra. No i to jest chyba ostatnia, nie, przedostatnia albo ostatnia gra. No i kończymy. Dobra. Tak. Bo akurat Fabian i Kacper Gaming bardzo chcieli być na odcinku, bo się ich nawet spytałem, to tam ich, to będą w odcinku oczywiście. Oni chyba nie mają swoich kanałów, ale jakby podali nazwę, to oczywiście bym tam ich ten polecił, ale nie wiem, czy mają ten, czy nie mają, ale chyba no, jest dobry las.
Jak Fabian? O nie! Fabian wziął przecież tego, Star Powera. A nie. Za chwilę ja się zrespię. Nie. Czemu? Ajajaj. No dobra, to sobie zagram z Kacprem Gaming jeszcze raz. Kurde, ktoś mi się łączył oglądaniem. Poczekajcie. Dobra. A, będę Dołączył. A tu Dawid jeszcze dołączy, to muszę tutaj go wziąć. Żeby nie był sam. Dobra. To gramy sobie ostatnią giereczkę i kończymy ten odcinek. Chowany też będzie nagrywany, ale nie wiem, czy na pewno będzie on nagrywany. Dobra, to zaczynamy. Dawajcie gotowość i zaczynamy. Kurde, dawajcie gotowość. Dobra, to gramy sobie ostatnią grę. No i kończymy ten odcinek. Oczywiście mam nadzieję, że Wam się spodoba. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subika z dzwoneczkiem, bo lecimy po 60 subskrypcji. O, to już nas od razu podjeżdżają. O, ale żem porobił. O, ależ trafił. Teraz go ultem dajesz. O nie! O nie! <laughs> No dobra. To ja się już z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem. Dodawajcie mnie do znajomych. Tu macie moje ID. I dołączajcie do mojego klubu, w którym jest już tyle pucharków. Dobra, więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał, więc na razie.